Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. O poranku, to znaczy wieczorem o poranku. Witamy w Gwincie.
Wieczorem czy o poranku, skup się.
No, o poranku my gramy, natomiast odcinki wychodzą wieczorem.
No, a już ja się zaspoilerowałem, jestem ja, no kiedy by mogło mnie nie być, przecież jestem leszczem, tata się lubi nade mną znęcać.
Jesteśmy zawsze razem, no czy prawie zawsze, no ale...
Generalnie tak, dzisiaj co tata skrafcił, nie wiem, skrafciliśmy dwa deki.
Destroy się nazywa, ale nie jest on kompletny niestety, ten deczek.
Aha. A ja mam, że tak powiem, deck o nazwie bardzo ciekawej. Konkretniej error, ale okej.
A, czyli znowu jakiś grasz cudawianki i skakanki.
Klikaj, bo nie klikuj.
A dobra, już przepraszam.
Tak, i drugi deck jest bardzo ciekawy i co...
A to drugi to na jutro.
No właśnie. Ale wam mogę zdradzić.
No, to jutro będzie. O matko. O Boże, mirror jakiś.
Nie, nie będę wam zdradzał. Oho, no dobra. A dobrze wiemy, że w potworach jestem ciutkę bardziej rozeznany, więc...
No, dokładnie.
O nie, ty zaczynasz. Okej. Mój deck też jest taki dziwny trochę, wiesz? Więc... Nie do końca wiem, czy sobie poradzi. Ale zobaczymy.
No.
Robimy tak, kurczę. Kurka rurka. Niedobrze.
Kurka rurka.
No. Kurka rurka, spora kurka rurka. Not good.
Not.
Not. Trudnie? Dobrze, jak to mówią, kto kowadłem wojuje, od kowadła obrywa.
Trutenie. <laughs> Od młota ginie.
No. To nie tak.
<laughs> No nie no, bez jaj, co to ma być, kurde. Chłopie, no.
Nie wiem.
No, co to ma być?
Nic. Ale mam pomysł.
Dałeś mi teraz rebus kołowy, zadałeś mi straszny, nie? Powiem ci, że nie jestem przygotowany na takie hopsztosy, nie?
Tak? Maglaczek?
No.
Intrygujące. Nawet bardzo intrygujące. Nie wnikaj, co on tu robi.
Co to, kurde, co to się dzieje, ty?
Wiesz, co jest ciekawe? Wiesz, czemu on tu jest? Bo miałem 25 punktów w werbunku, a miałem 25 kart.
Nie wiem. Mhm.
Bo ten deck jest taki sytuacyjny bardzo mój, wiesz? No, kombinujesz?
No daj mi się skupić, nie?
Luz, skupiaj się. Mam czas, ja poczekam. Zepsułeś mi troszkę chyba.
No trudno, co robić.
Troszeczkę,
<laughs>
ale tylko troszkę.
No kombinuję, kombinuję, no. O kurde, to Hydra gra, ja?
Hidr ładny, ale szczerze żałuję, że go zrobiłem premkę, bo...
Co tu chodzi?
Chociaż to jest epic. Bo po prostu... Wampiry przecież robię, mamy dalej challenge. No nie, no to dobra. Okej.
W tle szumi wam Steam Deck, wasz stały bywalec, ale już od przyszłego tygodnia będzie wszystko przez Maczka chyba robione jakiegoś tam, także mamy nadzieję, że tam nie ma wiatraków, także nie będzie wam szumiał na pewno.
No, bo klasycznie jest. No.
<laughs> I miejmy nadzieję, że będzie trochę lepsza jakość jeszcze, że uda się coś zrobić.
A ja sobie wodę popijam, tatuś akurat kawusi nie ma porannej niestety.
No.
Oho, szepciucha. Oho.
Kurde, no trochę mi się to nie podoba, powiem ci bardzo nawet.
Czy ja chcę cię zgnębić?
Gnęb. Jestem bardzo ciekaw, co tutaj takiego się wydarzy, bo ten stół się zapowiada arcyciekawie. O kurde.
Może to jest błąd.
Szczurek, kurde no. Uuu, panie. Teraz mi pomogłeś trochę, nie powiem.
Tak? Kurde, dziad.
No, kurde dziad. Wiesław.
No dobrze.
Zwany również <laughs> rzeźnikiem z Blowikiem. No.
Do widzenia. Zużyłeś niszczarkę, dziękuję. Ej, ale w ogóle pierwszy raz mi w żagnicę wyszło za 5 minut.
To patrz to. <laughs>
No chyba to są jakieś...
Sorry, chłopaki, nie pukaj w stół. Sorry, chłopaki.
Cię zniszczę.
Dobra, no nie ma sprawy, no.
No, wziął mi dziad, zniszczył gryfonem tego, no kur...
<laughs> Gryfonem, brązową kartą. No cóż, no, co mam wam powiedzieć, no.
No się mogę poddać, no. Super ekstra. Jak zwykle oszukujesz, masz haksy. Weź spasuj, masz kartę straty.
Nie, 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 nie. Albo w zasadzie.
Nie wygram. No.
Pójdę ci na rękę.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Tylko ja nie wiem, z czego wyjść.
To z czegokolwiek, no. Ale widzę, że jakiś tam kombinacyjny deck, kurde, zrobiłeś. Cholera jasna. No, zaciekawił mnie. Musimy zagrać rewanż za chwilę.
Ale żagnica miała być na trzecią turę, bo ja mam na pierwszą Kikimorę, tą królową, co wzmacnia jak pieprznięta.
A, no tak. O kurde. No to jakiś mocarny setup, nie?
Żagnica jest na... Wiesz co, bo w pierwszej turze wzmacniam i ty pasujesz po prostu, bo każdy pasuje, a w drugiej turze cisnę trutnie za jeden i tworzę po prostu tego.
Zobaczmy, co my tu jeszcze mamy ciekawego.
No ale coś mi... O Jezus Maria, coś mi nie pójdzie w tym.
Coś tam można jeszcze pociągnąć. To muszę mieć, to muszę mieć, to muszę mieć.
Nie no. Nie, super ekstra.
Niedobrze. No i po co mi w tym momencie?
W tym deku mi brakuje jeszcze trochę niszczarek, bo to jest generalnie taki zero-jedynkowy. Tutaj chodzi o to, żeby klient zaczynał i go cały czas męczymy, nie? On jest jeszcze bardziej durny. O kurde, koteł. Ten deck jest jeszcze bardziej durny niż tamte niszczarki, co na kuchcie żeśmy grali, nie?
Kota! A bo to jest ten taki deck niszczarkowy, ale zaawansowany.
Nara koteł, tak.
Ale ten koteł, szczerze ci powiem, nie był mi zupełnie potrzebny, bo nie mam na ręce Kikimory, więc wiesz.
No dobra, ale dla mnie to jest mega niebezpieczna karta. Potencjalnie oczywiście, bo nie wiem, co ty tam grasz. Znając te twoje deki, to może być coś tam mega pokręcone. Ło kurde.
Nie mam z czego wyjść. Weź mi nie niż, bo ja nie mam z czego wyjść. Ja coś muszę zrobić. Ja autentycznie nie mogę nic zrobić w tym momencie.
To ci pomogę.
Dziękuję. Czy to mi się przyda, pytanie?
<laughs> Kurde no.
Specjalną. Ja mam jakieś Czy Naglfar jest specjalem? Chyba nie.
Tak, to jest karta specjalna, bo karty specjalne to nie są jednostki i nie są artefakty, tylko karty specjalne.
Tak? No kurde. I to mi się podoba, panie dziejku, mogłeś powiedzieć od razu.
Widzisz, pomogłem ci, no.
Zrobimy tak. Faktycznie Naglfar, pyk. Pyk. 17-14, widzisz to w ogóle? Wyciągniemy to.
A i on będzie, no to muszę cię pożegnać, muszę cię, będzie chyba zasmucić, będę cię musiał.
Wyciągniemy to. No, ja ci muszę chyba powiedzieć, że masz teraz dylemat, co chcesz ściągnąć. Mi się wydaje, że masz mały dylemat, co chcesz ściągnąć. Co robi? Nie. Aha, aha!
Masz jeszcze tak. <laughs> Nie pukaj w stół! Z twojego ultradeska. Nie pukaj. <laughs> Kurde, dwie niszczarki poszły.
Strzeg się jeszcze.
No co ty, poddałeś się?
Idź pan!
No nie rób sobie jaj.
Ja nic nie miałem na ręce!
No nie, no co to za mecz był, no.
No wziął mi...
Dobra, ty zapraszaj.
Grasz te upośledzone niszczarki dla ułomów, kurde, które mnie jak zwykle pochłoną.
Nie no, akurat.
Wiesz co, bo ja tu Ozrela nie mam, muszę wrzucić.
To nie jest ten... To nie, dobra, wrzuć co tam potrzebujesz. To nie jest kompletny deck. To, tam są duże braki. Tam nie ma jeszcze z dwóch albo trzech niszczarek nawet.
Mhm.
<clears throat> I tak za bardzo nie wiem jeszcze, jak się poruszać tym deckiem.
Czyli to jest ten ułomny deck, który rzucasz wilkołaki z odpornością i wszystko chłopowi ściągasz, tak?
O właśnie, kurde, wilkołaki tu powinny być. Patrz, a ja się zastanawiałem co.
Nie masz?
Kurde, ale jestem gapa, to poczekaj chwilę, ja sobie to zrobię. Przy okazji widzowie sobie zobaczą.
No. Sprytny jesteś.
Zobaczą sobie deczek.
Teraz tak, to wywalamy. Brakuje nam jeszcze tego. Tego niekoniecznie, wywalmy to. Na razie, no wiecie, ten deck jest niekompletny, więc gramy to, co gramy.
No dobra, ja już wrzuciłem.
Dobra, dopraszaj.
Mhm. Ja w sumie tu żadnej niszczarki nie mam.
Ja byłem w menusach, to nie wiem, na razie nic nie widzę.
Wiesz co, jeszcze jedną rzecz wrzucę. Mam pomysł.
Dobra. Dobra, dobra. Także deczek widzieliście, jak wygląda. Generalnie chodzi o kontrolę stołu mocną. Najlepiej jakbyśmy nie zaczynali. I na pierwszą turę możemy żagnicę rzucić, możemy, no to dowolnie, możemy nawet wyjść z tego, z Igerna na sam koniec sobie, nie?
Tutaj?
Znaczy no, przedostatnią kartę, wiadomo. Ale możemy pierwszą rundę cisnąć, nie? I potem, no sytuacyjnie. Zobaczymy zaraz, jak będzie drugi nasz matchup, jak się ułoży.
Aha, ja źle zrobiłem. Siódemka, siódemka, siódemka.
No dawaj, dawaj, bo tutaj nam stygną nam widzowie.
No już, cisnę. Muszę jakąś...
Zasnęli już za telewizorami.
Niestety, niestety.
<clears throat> Zapomniałem o tych wilkołakach, kurde, widzisz. To właśnie mi brakowało jakichś tych brązów. Mówię, co tam się powinno zagrać? A to one są potem nietykalne na sam koniec. I one są no, jako finisher w zasadzie, nie?
No, z gryfem to zabijesz, nie?
Zapraszaj.
Już.
No gryfem, tak. No ale gryfa raczej na koniec nikt nie trzyma, nie? Więc to tak jest też. No ale zobaczymy drugi mecz. Mogłeś nie poddawać, bo to takie wyszło nierozstrzygnięte, że tak powiem. Dla mnie takie mecze poddane.
Ale bym... A co miałeś na ręce? Coś ciekawego?
No, dużo rzeczy miałem. Miałem Moruda miałem, żagnicę miałem.
No ja nie miałem nic, księga. Mhm.
Żabnicę, żagnicę, zawsze mi się...
Żagnica.
Żagnicę, zawsze mi się myli, nie?
Żabnica to inny potwór.
No zobaczymy, co teraz nam los przyniesie.
Znowu nic nie mam.
Pom, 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 pororom, pom, pom.
Tu by faktycznie księga się przydała.
No, księga tak. No ale ja mam także. Na razie mam, bo ona w oryginale chyba nie powinna być.
No ja nie mam.
Znaczy w oryginale, w cudzysłowie mówię w oryginale, bo to jest tak deck taki mój konstruowany. Bo tak sobie stwierdziłem, że jakiś trzeba było zrobić modyfikację tego decku, którego mieliśmy na niszczarki, żeby był mocniejszy trochę, nie? I tutaj stwierdziłem, że pójdę w te... Tak powiem ci, kurde, że mi trochę
Nie. Nie.
mi to tak nie za bardzo tutaj pasuje. Co?
Wiesz, że ja cię kiedyś zniszczę.
No wiem, no wiem, no co mam ci powiedzieć.
No i co? No i co ja mam grać?
No nie wiem, no dopiero jedną kartę rzuciłeś, no bez przesady, no. Graj sobie co chcesz, no.
Gramy tak.
Mhm. W sumie nie głupi pomysł, nie?
Wiem, bo ja mam same niegłupie pomysły, to ty się nie doceniasz mnie.
No to patrz.
Kurde, muszę kopiowanie. Dobrze. Czy ja chcę ryzykować?
Nie wiem. Twoja sprawa.
Zdam się na szczęście.
No, widzę, że już się cieszysz, to pewnie coś ci polosowało dobrego.
Oh yeah, baby, baby, baby.
O kurde.
Yeah, yeah, yeah. Tylko pozwolisz, że mi zabijesz tego jedną turę, bo chcę coś zrobić. Ciekawego. Kłótnie? Okej, przed żagnicę się przygotowujesz.
Niekoniecznie.
Ale czuję, że tak. Zrobimy tak. Zrobimy tak.
O, zaczyna się.
No.
Mambo jumbo.
Kurde, źle wzmocniłem. Ale to nic. No działa.
<laughs>
Miałem zamiar to pochłonąć sobie kosztem werbunku cię niszczyć za 19, a idź pan.
A. O kurde, no to za dużo byś chciał, powiem ci, nie?
No. No i...
Dobrze, że zaczynałeś, bo to właśnie jest taki kontrolny deck, który...
Przecież ja nie mam nawet kart organicznych teraz.
To jest taki właśnie kontrolny deck, który pozwala na zagrywanie różnych rzeczy.
Wiesz, jaki jest mały problem? Ja nie bardzo mam co grać. Tak mogę zrobić. Tak na to widzę. Nie, tej tury nie ugram. No i zepsułem ci trochę tą twoją wodnicą, no bo na pewno ją masz. Nie wierzę, żebyś jej nie miał.
Troszkę mi to nie pasuje.
Pytanie, czy ja chcę cię zgnębić w tej... No właśnie, że <laughs> to chłopie, ja za mało wyjdzie strasznie. No co, gry.
Gryf raczej nie wejdzie ci.
Masz rację.
Niestety. No patrzcie, jak kombinuje, nie?
Tu kwiatków nie mam, które podwójnie aktywują. Co się dzieje? Co to za tak durny? A przecież to nie jest kości, zapomniałem.
Nie wiem. Czy ja chcę ryzykować?
Nie chcesz ryzykować. Uwierz mi, nie chcesz ryzykować.
Oho. No ty dziadu.
No tak wypstrykuję się powoli. Myślę, że kurczę to jest duży błąd. To co robię. Ale żyje się na błędach niestety, więc...
Ale to nic. Chłop, nie ugrasz tego. Pasuj, to nie ma sensu. Po co się trudzić?
4.
Ty wiesz, że tego nie wygrasz. No, dobry tatuś, ja ci cisnę 2-0.
Ciśnij.
Tak?
Ciśnij, no jak musisz, to ciśnij, no zobaczymy.
To ci cisnę. Tylko mi karty polecą i ci cisnę.
To jesteś łobuz.
Wiem, jestem z tego dumny. Au.
Zaryzykujmy.
Zaryzykuj. Aż mi telefon spadł z wrażenia.
No kurde, no patrzcie dziada, no.
Mało inwazyjnie widzę.
No tak, no.
Tworzą. Mi to pasuje.
No tak, będziesz miał lasceja niestety, nie?
Ale ja mam parę kart martwych przez ciebie. No właśnie, przyszła mi karta martwa. Co ja mam właściwie w deku? Aha. Aha.
Uuu, kłopoty. Chociaż nie, tym coś wyciągnę, ale kłopoty mam dużo teraz.
Aha. Brakowało mi 2 goldów, dobrałem 2 goldy. Kurde. Bóg mnie błogosławi.
Trochę mam kłopoty.
Mówisz?
No.
Kłopociszcze?
Dobra, jest trochę lepiej.
Ciśnij. Ciśnij, ciśnij.
No właśnie.
Ciśnij. Żabopając. Chyba nie, to jest truteń. Nie.
O kurde, to nie ta karta, ale zwaliłem teraz.
Co?
No nie ta karta, no.
O! Księga Wiedzy Tajemnej. A czy ja chcę zagrać księgę?
A co to się stanęło się? Aha, o Boże, to znowu błąd. No ja się źle jeszcze się poruszam tutaj, no.
No geniusz, no.
No nie, cały czas myślałem, że to jest ta do boostowania karta.
No.
Pomyliłem się, sorry.
Brawo.
Sorkencja. No mój błąd.
Ja zrobię tak. Z. Ja zrobię tak. Z.
No patrz, zabił dziad, no.
No musisz coś rzucić mocnego, nie? Bo ja się będę wzmacniał pomału. To musisz mnie coś mocnego rzucić.
Źle zrobiłem. Bardzo źle zrobiłem. Oho, Igan. Pasożyt. Dobra, przyjmujemy zakłady, ile ten Igan twój śmieszny przeżyje. Patrz to.
No wiem, wiem.
Najsilniejsza karta z gry.
No nawet jej nie mam, nie?
No to jest epic tylko. Taka ciekawostka. Dziękuję, dobranoc.
No.
Nie będę cię gnębił.
Kurde, no gra jedynki. Ma lepsze jedynki od moich jedynek, nie?
A, już no, próbujesz mistrza potworów w cudzysłowie zniszczyć na potwory.
No.
<laughs> Głupi, głupi pomysł.
Teraz brakuje mi jednej karty.
Mówisz?
No. Kurde, no trochę lipa. To jest w ogóle martwe.
O kurde, zrąbałem.
Martwe karty mam niestety, nie?
Tak?
No.
Nie dobrze.
Nic nie zrobię w tym meczu niestety, nie?
Ja mam wyjątkowo wybitny, jak chodzi o karty. Więc... Oho. O. Zagram
No nie poszło mi tutaj.
Los Szczuros. Na spokojnie na razie. Mhm. <laughs> Oho, szybciucha.
No niestety, na pusto. Wjechała na pusto. Jak to mówią.
Ma sens.
No bez sensu, bo już nie mam kart organicznych w deku, to wiesz. No w ogóle miałem taki słaby...
Avada Kedavra.
Słaby miałem ten...
Rzuci gryf. Aha! Rzuci gryfa jak nic. Masz gryfa, prawda?
<laughs> Co ty żeś zrobił?
Ja zapomniałem. Ja miałem plan.
<laughs> Co za gościu?
Ja miałem plan, żebym miał dwie jednostki, ale przecież ten idiota...
On pochłania przecież. <laughs> Co za typ. No nie wierzę, no. Kurde, miał mecz wygrany już praktycznie, no.
I znowu przegrałem.
Nie no, graj. Dasz radę. Nie poddawaj meczu. No, masz przewagę karty, dasz radę.
Fucking. No, dużo mi daje ta przewaga karty, jak ty masz durne niszczarki za miliard. Gryf. 56 punktów i gryf je.
<laughs> Co za gościu, kurde. Nie wiem. No nie pukaj w stół, bo się wzbudza mikrofon.
Będę pukał, jak będę chciał.
Nie. Bo jest ten. O Jezu, kot jeszcze.
Nie wygram tego, co?
Jeszcze koteł.
No nie zabijesz go, nie masz drugiego gryfa.
Łobuz.
Nie. No, tego sobie rzucę.
Kurde, jeszcze to. Nie, jak gwiszcz.
Sorry.
Bo strasznie po uszach dzwoni. Jeszcze to niestety przegram, nie?
Nie. Aha, oby. Morwood. Morwood.
No, Morłudziński. Ty jeszcze masz Ozrela.
Kogo?
Ozrela na pewno. Kurde, no i dupa zbita.
To. Przecież ja zaraz zużyłem.
Zużyłeś?
No tak. No i co masz na ręce? Ciśnij.
No i niestety pustak.
Miejmy to za sobą.
Thank you so much, Madej Morwood.
Ja pierdykam jeszcze Murłodzińskiego, nie? Skubaniec. O Jezu, teraz ja puknąłem, sorry.
A to się nazywa fart.
Sorry widzowie, no widzicie.
Znowu 1-1, no kurde, no. My nie wiem, my się nie potrafimy pokonać nawzajem.
No. Nie, no dobrze, no widzisz, no dobre rozdanie było, trochę błędów i w jednym, i w drugim matchupie było.
No, ale ten szczur mi zepsuł.
No, szczur ci zepsuł, fakt, no.
Bo ja liczyłem, ja zapomniałem, że on przecież pochłania i ja rzuciłem żagnicę po prawej stronie jego i to zrąbało.
Deck z potencjałem i jeden, i drugi, kurczę, także bardzo ciekawa opcja, trzeba będzie to rozwijać. No ale na dzisiaj się pożegnamy i zapraszamy na jutro.
No, ja wam powiem, widzowie, nie spodziewacie się, co dla was przygotowałem.
A ja jutro wracam na stare śmieci, tylko tyle powiem, także do zobaczenia.
Czyli znowu jakiś mil czy coś w tym guście. Jezus.
Nie, nie mil, nie mil, także zobaczymy.
Ale czarni na pewno.
Czarni, czarne słońca.
Jezus. No.
Słońce świeci zawsze w Nilfgaardzie.
A ja ci powiem, wracam do korzeni, ale nie do końca.
Rozumiem. To do jutra.
Trzymajcie się i cześć.